Budowa domu to duże wyzwanie.
Najlepiej wszystko dobrze zaplanować, wybrać dobry projekt budynku, ustalić kolejność prac. Najpierw ogrodzenie, później fundamenty, ściany, strop, dach, media i wykończenie wnętrz.
A teren wokół domu?
No jest.
Takie błoto?
No trzeba będzie to jakoś utwardzić.
Jakoś nie wystarczy. Teren przy budynku należy zaplanować tak samo jak wszystko inne, a im wcześniej, tym lepiej.
No to mnie pani zagięła.
Otoczenie wokół domu jest niemal tak samo ważne jak budynek. Szczególnie latem spędzamy tu niemal tyle samo czasu, co wewnątrz. Natomiast podczas chłodnych i deszczowych pór roku możemy korzystać z naszej posesji, nie brodząc w błocie. Poza tym dobrze zaprojektowana przestrzeń wokół domu stanowi ozdobę naszej siedziby.
No dobrze, ale od czego zacząć?
Przede wszystkim należy zastanowić się, jak będziemy wykorzystywać naszą działkę. Czy będzie to miejsce o charakterze rekreacyjnym, wypoczynkowym, a może użytkowym, a może reprezentacyjnym. Należy zastanowić się również, czy potrzebujemy jakieś dodatkowe budowle na naszej posesji, na przykład drewutni, domku narzędziowego, a może chcemy mieć gdzieś miejsce na ognisko.
A jak już wiemy, co chcemy mieć wokół domu?
Wtedy przychodzi czas na myślenie o nawierzchni. To jest moment, kiedy musimy dokonać odpowiedniego wyboru materiałów. Musimy pamiętać o tym, że na przykład tam, gdzie będą poruszały się samochody, nawierzchnia musi mieć odpowiednią nośność, a co za tym idzie, kostka odpowiednią grubość. Natomiast kostka i płyty poniżej grubości 6 cm będą idealne na tarasy, chodniki, wszystkie ciągi piesze. Jeżeli mamy miejsce na naszej nawierzchni, które jest narażone na większe zabrudzenia, najlepiej zastosować kostkę o gładkim wykończeniu. Jeżeli chcielibyśmy zróżnicować poziomy na naszym terenie, musimy się zastanowić, jaką palisadę dobrać albo inne elementy, dzięki którym nie będzie się nam osypywał grunt w tych miejscach. Załóżmy, że wiemy już, jakie rodzaje materiałów będą nam potrzebne. Nadeszła najprzyjemniejsza chwila. Idziemy wybierać konkretne wyroby.
Tyle tu tego, że nie wiadomo, co wybrać.
Wszystkie produkty są tak pogrupowane, żeby razem stanowiły jedną spójną całość. Można tutaj wybrać spośród elementów bardzo prostych, nowoczesnych, klasycznych, jak również o charakterze rustykalnym. Do każdego stylu dopasowane są elementy wykończeniowe małej architektury, z których potem można stworzyć donice, ławki czy murki oporowe.
Najlepiej zacząć od tego, żeby naszą nawierzchnię dobrać do stylu i kolorystyki naszego domu. Dobierając formę i kolor nawierzchni, warto kierować się jedną podstawową zasadą. Mniej znaczy więcej. Jak widać, planowanie przestrzeni nie jest prostą sprawą, jednak warto pochylić się nad tym tematem, żeby potem uniknąć niepotrzebnych rozczarowań.
Nie każdy ma czas ani umiejętności, żeby to wszystko tak zaplanować.
W tej sytuacji warto skorzystać z usługi projektowej, jaka jest oferowana przez firmę ZPB Kaczmarek. Waszym projektem zajmie się profesjonalista z dużym doświadczeniem. Przyjedzie na Waszą budowę, wykona potrzebne analizy oraz przygotuje najlepsze rozwiązania w oparciu o Wasze preferencje. Aby wszystko było jasne i czytelne, projekty są wykonywane w technologii 3D. Wykonanie projektu 3D przez profesjonalistę to oczywiście korzyść dla właściciela domu, który nie tylko może ocenić wygląd nawierzchni, ale również przygotować się na określone wydatki dzięki zamieszczonemu w koncepcji zestawieniu materiałów. Projekt nawierzchni to także korzyść dla wykonawcy. Brukarze nie muszą co chwilę uzgadniać detali z klientem, łatwiej też ocenić zakres prac i z góry wycenić koszty. A czemu opowiadam Wam o tym teraz, w tej zimowej porze? Ponieważ to najlepszy czas na projektowanie. Możecie spokojnie zamówić projekt, pomyśleć dokładnie nad gotowymi rysunkami i dokładnie zaplanować całą inwestycję. W tym przypadku nie warto zapadać na sen zimowy.